15 lat objadania się i wymiotowania dzień w dzień. Buzia jak księżyc, opuchnięta jak chomik. Ja nic nie czuję. Ja nie jestem chora. Ja jestem uzależniona.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z trochę innym filmem, bo zupełnie nie kulinarnym, chociaż związanym z jedzeniem. Będzie to rozmowa z gościem, z Anią Gruszczyńską, która jest autorką bloga Wilczogłodna. I dzisiaj porozmawiamy sobie o zaburzeniach odżywiania, a dokładniej o bulimii i o kompulsywnym objadaniu się. Cześć Ania, bardzo się cieszę, że się zgodziłaś na tą rozmowę ze mną.
Cześć, cześć.
Cześć. Chciałam z Tobą porozmawiać, zapytać Cię, jak to u Ciebie było i jaki jest Twój przepis na sukces tak naprawdę. Więc może zacznijmy od tego, kim jest Wilczogłodna?
No Wilczogłodna to jest moja nazwa na bulimię, tak? Jakby mi nigdy się nie podobała nazwa bulimia, tak? Zawsze mi się kojarzyło to z jakimś upokorzeniem, wstydem, z jakąś taką moją wstydliwą tajemnicą. I w momencie, kiedy właśnie postanowiłam, że zacznę pisać dla dziewczyn, które borykają się z zaburzeniami odżywiania, przyszła mi do głowy taka nazwa, wilczogłodna, tak? Czyli coś, co brzmi ładnie, a tak naprawdę oddaje istotę problemu. I powiem Ci, że się to tak przyjęło, tak, że na przykład na moich forach, tak, czy często na jakichś innych forach, które pierwsze widzę, bardzo często właśnie nazywa się bulimię wilkiem, tak, albo dziewczyny, które na to cierpią, nazywają siebie wilczogłodnymi. Nie, także fajnie, cieszę się, że gdzieś to się przyjęło. No i też jest to moja ksywka, nazwa mojego bloga, tak więc <laughs> dwojako można na to patrzeć, na tą nazwę i na to, co ona za sobą niesie.
A czym jest właśnie ta bulimia i ten wilczy głód?
Bulimia i wilczy głód jest wołaniem organizmu o brakujące kalorie. Tak, to po pierwsze, jeżeli zaczynamy się nadmiernie odchudzać, głodzić, bo często te wszystkie diety przypominają naprawdę głodówki albo są wręcz faktycznie głodówkami, to nasze ciało po prostu zaczyna się przeciwko temu buntować i zaczyna nam najpierw sygnalizować głodem, że coś jest nie tak, że mamy deficyt kaloryczny, a jeżeli nie reagujemy na to, nie reagujemy na ten zdrowy, fizjologiczny głód, no to nasze ciało robi nam coś takiego jak wilczy głód, tak? Czyli po prostu jest to wręcz, nasz organizm zmusza nas wręcz, żebyśmy się na to jedzenie rzuciły, po to, żebyśmy nie umarły z tego głodu. To tak samo jak, nie wiem, wstrzymamy oddech, tak, i i postanowimy, że nie będziemy sobie oddychać, to po prostu nasz organizm odetnie nam świadomość, zemdlejemy wtedy, tak, i nasz oddech wróci do normalności. Więc tym samym jest właśnie wilczy głód, taką reakcją organizmu obronną przede wszystkim, polegającym na tym, że organizm odcina nam świadomość i budzimy się nagle gdzieś z nosem w lodówce wśród papierków po wszelkich produktach żywnościowych.
Jak wygląda właśnie taki napad? Jakie emocje temu w ogóle towarzyszą?
To nie jest nigdy tak, że siedzimy sobie na kanapie w niedzielny wieczór i nagle mamy napad. Jakby zanim nastąpi pierwszy napad, no musi nastąpić właśnie to długotrwałe odchudzanie, głodzenie, męczenie organizmu nadmiernymi ćwiczeniami, ten po prostu deficyt kaloryczny, kiedy organizm czuje się zagrożony. I najczęściej właśnie taki napad to jest, tak jak mówiłam, to odcięcie świadomości, więc właściwie nie towarzyszą temu żadne emocje, przynajmniej na początku tak nie jest. Potem, po tym napadzie towarzyszą nam emocje właśnie winy, wstydu, wyrzutów sumienia, tak, dlaczego myśmy to zrobiły, właśnie często wtedy prowokujemy wymioty, czy idziemy uprawiać sport, tak, po to, żeby spalić te kalorie, więc jakby te emocje przychodzą potem, tak, w momencie, kiedy to się dzieje, to raczej człowiek jest jak zombie, tak, jest po prostu jakby, no nie wiem, zamrożony w środku, tak, to często też mi dziewczyny mówią, że ja nic nie czuję, tak, ja po prostu wtedy nic nie czuję, idę do lodówki jak jakiś automat, jak jakaś maszyna i budzę się dopiero właśnie po tym wszystkim.
Czyli to jest takie jakby zamknięte koło trochę działań, prawda?
Tak, tak, tak. I właśnie wszystko zaczyna się od tej głodówki, tak? Jeżeli miałyśmy napad, zwymiotowałyśmy po prostu, to już jakby tutaj się zaczyna drugi obrót tego błędnego koła, tak? Czyli już sobie robimy ten deficyt na kolejny napad. Nam się wydaje, że na przykład przechodzimy na dietę po to, żeby skompensować te kalorie, co zjadłyśmy wcześniej, tak? Te 5000 kalorii, które pożarłyśmy wczoraj, ale tak naprawdę my tym napadem zakopałyśmy dołek kaloryczny, który zrobiłyśmy sobie jeszcze wcześniej. Tak więc jeżeli teraz znowu przechodzimy na głodówkę, no to faktycznie nakręcamy to błędne koło, będzie kolejny napad, kolejna kompensacja, jeszcze większe niedożywienie, kolejny napad, tak? I to koło zaczyna się kręcić. I jeżeli ono się przekręci odpowiednią ilość razy, nie wiem, 20, 30, 40 powtórzymy to samo, to to staje się naszym nawykiem, ponieważ każda czynność, którą powtórzymy odpowiednią ilość razy, staje się takim nawykiem, tak? Cokolwiek to jest, mycie zębów, nie wiem, bieganie, mówi się, że nie wiem, trzeba 21 dni, żeby wytworzyć w sobie nowy nawyk i 63, żeby ten nawyk się zakorzenił, tak? Więc jakby to może się stać bardzo szybko, jeżeli nasz mózg wyłapie ten powtarzający się schemat, że aha, jemy, wymiotujemy, jemy, wymiotujemy, no to jak teraz jemy, to nasz mózg nam wyśle sygnał, wymiotujmy, tak? Że po prostu to właśnie zaczyna być automatyczne i to jest wtedy, to się robi wtedy bardzo niebezpieczne, tak? Bo jeżeli coś się stanie naszym nawykiem, to jakby przechodzi to w taką sferę automatycznego działania, tak? A jeżeli coś jest automatyczne i dzieje się trochę jakby poza naszą świadomością, no to mamy problem, prawda? Nie jesteśmy już w stanie, znaczy jesteśmy w stanie to wyłączyć, ale nie wiemy, jak to zrobić, tak? I często tkwimy w tym schemacie po wiele, wiele lat, nie? To też jest mit, że zaburzenia odżywiania to choroba nastolatek, nie? Czasami przychodzą do mnie kobiety, które są po 50, po 60, moja najstarsza podopieczna miała 72 lata, tak? I cierpiała na bulimię, więc większość to są takie po 30, nie? Więc to jest mit, że ja tutaj sobie pogłoduję, ja tu sobie powymiotuję, schudnę i przestanę. Nieprawda, to może naprawdę zostać do końca życia.
To jest bardzo ciekawe. Ja mam te same jakby doświadczenia, że być może te zaburzenia się jakby uaktywniają gdzieś tam w tych latach nastoletnich, ale no jeśli nic z tym nie zrobisz, to tak jak mówisz, że to jest nawyk, więc po prostu coś, co robimy z automatu i jeśli po prostu nie podejmiemy kroków, to to może trwać i trwać, prawda?
Tak.
U ciebie to trwało ile lat?
Tak. 15 lat objadania się i wymiotowania dzień w dzień. Tak, ja miałam naprawdę bardzo ciężką tą bulimię. Nie miałam praktycznie dnia przerwy, tak? Znaczy były jakieś tam, powiedzmy, jasne punkty w tej mojej historii, ale praktycznie no, robiłam to codziennie i myślałam, że tak już będzie do końca życia, nie widziałam jakby w ogóle drogi wyjścia z tego i to stało się wręcz częścią mojego życia, tak? Ja już nie pamiętałam, że było inaczej, że można inaczej, po prostu to było jak wyjście do toalety, tak? I zajmowało mi tyle samo czasu, tak naprawdę nikt by się nigdy nie zorientował.
I ja gdzieś nauczyłam się z tym żyć. Także no 15 lat takiej męki.
Bardzo długo. A czy można żyć właśnie tak do końca życia? Czy można zrobić z tego po prostu część swojego życia? Czy są jednak jakieś skutki?
Można, tylko ile to życie potrwa wtedy, nie? To jest pytanie. Tak, bo jakby skutki tego no są ogromne. Ja na szczęście, ja chyba mam mocny organizm i nie miałam aż takich szkód. Po prostu roztopiły mi się wszystkie zęby, uwierz, tak, no bo cały czas są narażone na działanie tego kwasu, tak, który znajduje się w żołądku, więc musiałam sobie odbudować wszystkie zęby, wyleczyć. Też pisałam o tym na moim blogu post, co kosztowało mnie fortunę po prostu. Do tej pory czasami mam kołatania serca, tak, bo arytmia, problemy z sercem są właśnie też pochodną bulimii. Najczęstszą przyczyną właśnie śmierci, no bo to jest śmiertelne, tak, można po prostu umrzeć z powodu bulimii, jest po prostu atak serca. Często dziewczyny właśnie podczas wymiotów, czy nawet nie, dostają ataku serca. Tak, no, miałam podopieczne z przeróżnymi problemami. Popalony język, popalony żołądek, przełyk, refluks, gastropareza, czyli paraliż żołądka, problemy z jelitami, policystyczne jajniki, problemy z hormonami, guzy przysadki mózgowej, osteoporoza, matko, insulinooporność, cukrzyca, no dużo by wymieniać, tak, po prostu i na koniec wcale nie jesteś piękna, wcale nie jesteś szczupła, wręcz przeciwnie, tak, to też na moim blogu można sobie zobaczyć moje zdjęcia, jak ja wyglądałam w bulimii, tak, buzia jak księżyc, bo też wybija ci ślinianki, więc jesteś opuchnięta jak chomik, włosy trzy na krzyż, więc no tak, można ciągnąć tak do końca życia, ale no mówię, co to za życie wtedy będzie, nie?
Kiedy zdałaś sobie sprawę, że masz już dość i że musisz coś z tym zrobić?
Znaczy było takich momentów wiele, bo tak naprawdę każda osoba, która ma zaburzenia odżywiania, napotyka taki moment w swoim życiu, że sobie myśli, o nie, mam już dość, tak, już nigdy więcej, nie? I na pewno każdy inny uzależniony, czyli każdy alkoholik, każdy palacz, każdy narkoman, każdy, nie wiem, uzależniony od hazardu, też ma taki moment, kiedy mówi sobie, ja już nie mogę, ja mam dość, tak? Ale właśnie na tym polega nauk, że my sobie mówimy dość 1500 razy I nagle łapiemy się, że my robimy to samo, znowu. Tak? Więc jakby powiedzenie sobie dość, to jest jeszcze, odpowiedzenia sobie dość, to jest jeszcze długa droga do faktycznego wyjścia z tego. Ja dopiero wyszłam z bulimii, kiedy ja zrozumiałam jej mechanizm. Tak? I nie musiałam wtedy mówić sobie dość, po prostu to był moment, kiedy jasno zobaczyłam, że ja nie jestem chora. Tak? Bo ja całe życie myślałam, że jestem chora. Czytałam internet, chodziłam do psychologa, chodziłam do psychiatry, na różne terapie, terapię grupową, tak? I cały czas było, że to jest choroba. I ja któregoś dnia zrozumiałam, jadąc w ogóle na rowerze, nie myśląc o niczym, że tak naprawdę ja nie jestem chora, ja jestem uzależniona. A skoro jestem uzależniona, to ja mogę przestać. Kiedyś byłam uzależniona od papierosów i przestałam z dnia na dzień. Tak? Więc i wtedy wiedziałam, bez żadnego postanawiania sobie, że ja już nigdy w życiu tego nie zrobię. Tak więc jakby ja wyszłam tego drogą takiego wglądu, takiego olśnienia, nie wiem jak to nazwać, ale no rozumiem, że to raczej nie jest droga, przez którą przechodzą moje podopieczne. Tak, raczej ja też gdzieś pracując z nimi, czy moje czytelniczki, czytając moje książki czy bloga, próbuję sprawić, żeby one przeszły tą samą drogę, tak? Czyli żeby zaczęły zdawać sobie sprawę po kolei, czym jest ta bulimia, jak ona powstaje, jak to się dzieje, że ona trwa, tak? I kiedy to zrozumiesz jasno i zdobędziesz narzędzia, żeby radzić sobie z tym głosem nałogu, żeby kiedy będziesz wiedziała, co robić, kiedy właśnie pojawia się ta ochota, tak, na atak, wtedy też możesz powtórzyć mój sukces, tak? Możesz też wyjść z bulimii. Więc wszystko chodzi o to, żeby prawidłowo się zdiagnozować, tak? Bo w diagnozie już tkwi tak naprawdę metoda leczenia tego.
Faktycznie większość zaburzeń odżywiania jest takim nałogiem, nie? Takim nawykiem, który po prostu wchodzi w krew i wydaje nam się, że nigdy w życiu się z niego nie wyłamiemy, nie? A jednak jest to możliwe.
Tak, tak. Jeżeli jesteś przekonana, że zaburzenia odżywiania są chorobą psychiczną, ja wiem, że ja idę tutaj pod prąd temu wszystkiemu, co mówi mainstream, tak? No ale to działa, więc będę szła pod prąd. Jeżeli grzebiesz w swoim dzieciństwie, próbujesz zobaczyć, co jest, nie wiem, z tobą nie tak, w sensie, że nie tak jakoś przeżywasz emocje, że uciekasz i tak dalej, to możesz spędzić naprawdę 20 lat nad tym. Tak? Miałam czasami dziewczyny, które były i 10 lat w terapii i szukały tych wszystkich przyczyn i tam, nie wiem, i co z ich właśnie tym przeżywaniem emocji i tak dalej, a i tak robiły to samo, ponieważ diagnozą, którą one dostały, była choroba psychiczna, tak, a nie nawyk, czyli ta prawidłowa diagnoza, tak, czyli jakby ten cały wysiłek, który wkładały nie do tego worka, nie? Tak jak wcześniej rozmawiałyśmy o zaburzeniach okresu, tak mówiłaś, że lekarze nie potrafili cię zdiagnozować. I co z tego, że ty 10 lat w szpitalach leżałaś i brałaś hormony i leki, jak nie tutaj był problem, tak? Problem był gdzie indziej, nie? Problem był w tym, że za mało jadłaś i jak postawiłaś sobie właściwą diagnozę, zaczęłaś jeść więcej, to ile to zajęło? 2 miesiące, tak? Żeby odzyskać okres. No właśnie, nie? I tu jest dokładnie tak samo, jeżeli chodzi o zaburzenia odżywiania.
Ile trwała ta twoja droga? Jakby od momentu, w którym jechałaś na rowerze i wiedziałaś, jakby co już trzeba robić, to jak długo zajęło ci poradzenie sobie z tym?
To znaczy, to się stało od razu, bo ja zrozumiałam, że już nigdy więcej nie zwymiotuję, po prostu nie. I to było 6 lat temu i faktycznie tak jest. Ale musiałam się gdzieś jakby nauczyć znowu normalnie myśleć o jedzeniu, bo ja właściwie tak naprawdę nigdy nie jadłam normalnie. Zaczęłam przechodzić na dietę, jak byłam bardzo mała, to gdzieś wyniosłam z domu, że trzeba się odchudzać, że i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę musiałam nauczyć swój organizm i swój mózg normalnego jedzenia, tak? Bo mój mózg dalej chciał się objadać. I ja czasami faktycznie jeszcze się objadłam kilka razy, tylko że postanowiłam, że ja już nie będę kompensować, nie będę dalej się głodzić, żeby nie nakręcać tego błędnego koła. Tak naprawdę takie napady na jedzenie ustały po kilku miesiącach. Tak, ale to też nie było tak, że ja się codziennie objadałam, tak? To było na przykład raz na 2 tygodnie się objadłam, potem raz na miesiąc, tak? Więc to gdzieś zajęło mi pół roku, ale żeby tak naprawdę wyleczyć w cudzysłowie swoją głowę, to myślę, że około 2 lat. Tylko że trzeba wziąć poprawkę na to, że jakby ja testowałam wszystko na sobie. Ja szłam okrężną drogą. Ja czasami chwytałam się różnych konceptów, które wiem, że były szkodliwe. Na przykład koncept abstynencji wyniesiony z anonimowych jedzenioholików. Tak, i jakby nie chcę tutaj źle mówić na anonimowych jedzenioholików, bo też robią dużo dobrego, ale wiem, że przy wychodzeniu właśnie z zaburzeń odżywiania koncept abstynencji, który na przykład działa, jeżeli chodzi o alkohol, tutaj nie działa. Nie? I dużo miałam jakichś takich różnych pomysłów, które testowałam na sobie i dlatego zajęło mi to 2 lata. Ale jak patrzę na moje podopieczne, to tak naprawdę ten intensywny mentoring ze mną 6 tygodni już na tyle je stawia na nogi, że mogę powiedzieć, że dziewczyny no jedzą normalnie. Tak? Potem wiadomo, są jeszcze imprezy, różne sytuacje, z którymi tam też trzeba sobie radzić w cudzysłowie, tak? Ale to już jest na pewno o wiele łatwiejsze, kiedy nie tkwi się w tym błędnym kole i kiedy się odżywi, dożywi organizm, kiedy on chociaż troszeczkę ci bardziej zaufa.
I jak teraz właśnie wygląda Twoja relacja z jedzeniem?
Tak jak moja relacja z oddychaniem. Po prostu to jest część życia. Jem jak jestem głodna, przestaję jak się najem, tak, jem to, na co mam ochotę. O dziwo, nie są to same słodycze, tak, bo ja byłam przekonana, przekonana absolutnie, że ja jestem uzależniona od słodyczy, że ja bez słodyczy nie mogę żyć. A okazało się, że ja po prostu jestem mega niedożywiona, tak, i mój organizm pragnie szybkich źródeł energii, cukru, tłuszczu. Teraz jak jem normalnie, to mogę się poczęstować czasami słodyczami, ale praktycznie mogłyby jakoś dla mnie specjalnie nie istnieć. Nie? Fajnie zjeść sobie loda latem, ale to nie jest tak, że ja tego loda planuję i muszę go włożyć w swój plan jedzenia i muszę dbać o to, żeby tych lodów nie jeść codziennie. No po prostu jak mam ochotę, to sobie zjem, a tak wychodzi, że jakoś tej ochoty specjalnie nie mam, tak? Po prostu to szału nie robi. Tak więc jakby no, moja relacja z oddychaniem, z jedzeniem jest neutralna, bez jakiegoś strachu, bez jakichś, nie wiem, fajerwerków, po prostu jem, by żyć i czerpać z tego przyjemność i tyle.
Super, to jest właśnie super, co mówisz i to jest dokładnie to, co ja też teraz czuję po tych 10 latach, kiedy właśnie też myślałam, że słodycze, fast foody, że wszystkie te niezdrowe, chociaż ja bardzo już nie lubię używać tego słowa, bo nie wiem, co ono znaczy, ale wszystkie te produkty, no po prostu będę je jadła w nieskończoność, dlatego nie mogę sobie na nie pozwalać. I tak jakby żyłam przez tyle, tyle lat, nie?
Tak.
A teraz w momencie, kiedy właśnie pozbyłam się tego wszystkiego i już nie mam żadnych restrykcji i tak jak ty właśnie powiedziałaś, że jeśli chcę loda, to zjem loda, ale nie zawsze się zdarza właśnie, że go chcę. A jeszcze pół roku temu pewnie by było tak, że sam widok lodów już by od razu po prostu sprawił, że myślałabym o nim cały dzień i zastanawiała się, czy mogę go włączyć dzisiaj do swojej diety, czy nie mogę. Więc no, to jest super uczucie.
No, na pewno. Wolność, po prostu wolność.
Dokładnie, dokładnie, wolność. Gdybyś właśnie na koniec mogła dać jakąś radę dziewczynom, które zmagają się ogólnie z zaburzeniami odżywiania, to co byś powiedziała?
No przede wszystkim, żeby słuchać swojego ciała, żeby nie kombinować, tak? Po prostu nasze ciało jest naszym najlepszym dietetykiem, jest niezmiernie mądre, jest częścią natury, więc jak nasz, w ogóle skąd pomysł, że nasz mały ludzki mózg, tak, ograniczony jednak, może wiedzieć lepiej niż nasze ciało, tak, że jakaś dieta z kolorowej gazety może wiedzieć lepiej niż nasze ciało, co jest mu potrzebne, tak, i nie bać się tego, tak, nie bać się, że twoje ciało nagle ma właśnie zachcianki na to, na tamto, że nagle, nie wiem, 3 dni jesz tylko i wyłącznie łososia na obiad i nie chcesz nic innego, tak, czy że masz jakieś fazy na jakieś dane produkty, czy że zjesz sobie tą czekoladę, tak, nie bać się tego, nawet jeżeli zjesz za dużo, no to twój organizm po prostu dłużej nie będzie głodny. To nie jest tak, on nie ma żadnego interesu w tym, żeby cię, nie wiem, przytyć do rozmiarów, nie wiem, szafy trzydrzwiowej, tak? Dlaczego twój organizm miałby to niby robić? Nie? To organizm chce być zdrowy, chce być sprawny, do tego się urodziliśmy, do tego jesteśmy stworzeni, nie do tego, żeby być, nie wiem, otyli i chorzy. Tak więc trochę więcej zaufania do swojego ciała i trochę mniej zaufania do właśnie tego rozumu, który już tutaj wie, że nie wiem, post taki i taki będzie odpowiedzią na twoje wszystkie bolączki. No nie, tak? Słuchanie swojego ciała, powrót do natury będzie tą odpowiedzią i o tym należy pamiętać.
Dokładnie. Ja się pod tym podpisuję obiema rękami i myślę, że to jest takie doskonałe zakończenie dla naszej rozmowy. Aniu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Świetnie mi się rozmawiało i o zaburzeniach odżywiania i miesiączkowania.
I również. <laughs>
I powiedz jeszcze, gdzie Cię można spotkać w internecie?
To jest blog wilczogłodna.pl i platforma kurs.wilczogłodna.pl, gdzie jest mój kurs online. I także są dostępne moje książki w Empiku i na mojej stronie. Już nie będę wymieniać tytułów, bo jest ich aż 5, tak, nie próżnuję, piszę o zaburzeniach cały czas, więc no polecam. Aha, i kanał YouTube Wilczogłodna oczywiście też.
Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. Podziękujcie Ani w komentarzach, zajrzyjcie do niej na bloga, kupcie jej książkę. Pa!
Pa, pa, dzięki. <laughs>
Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli podoba Wam się ta tematyka, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, żeby lajkować ten film, komentować pod spodem. I jeżeli znacie kogoś, komu taki film może pomóc, to oczywiście szerujcie i wysyłajcie to w świat. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!